Czym podkarmić czosnek zimowy, aby zebrać obfite plony? Nawozy stosuje się na kilka tygodni przed sadzeniem czosnku zimowego. Po lecie praktycznie nie ma pierwiastków śladowych przydatnych do uprawy w ziemi, a jak wiadomo, nic nie rośnie na słabej glebie. Jak dokarmić czosnek zimowy, aby latem zebrać obfite plony? Popiół drzewny. Na jeden metr kwadratowy ziemi dodaje się szklankę suchego popiołu. Popiół drzewny zawiera dużo potasu i fosforu. Jest to nawóz naturalny. Jego zaletą jest to, że w czosnku nie będzie żadnych szkodliwych substancji. Mąka fosforytowa. Czosnek dobrze rośnie po dodaniu mąki do gleby. Korzenie rośliny nie chorują, nie zarażają się szkodnikami i są nasycone pierwiastkami śladowymi, które pozostawił nawóz. Do aplikacji na ziemię konieczne jest rozcieńczenie dwudziestu gramów suchej mieszanki w wiadrze z wodą, czyli w dziesięciu litrach wody. Superfosfat. Superfosfat dodaje się na kilka tygodni przed sadzeniem czosnku zimowego. Biorąc pod uwagę fakt, że czosnek sadzi się pod koniec października, w tym roku jest już za późno na dodanie superfosfatu. A może wziąć pod uwagę dopiero następny sezon? trzydzieści gramów mieszanki dodaje się na jeden metr kwadratowy ziemi, a następnie koniecznie przekopuje ogród. Kompost. Kompost rozluźnia glebę, nasyca ją tlenem, sprawia, że gleba jest bardziej odpowiednia do uprawy roślin. Przywieziony jesienią kompost rozłoży się przez zimę, czosnek wchłonie wszystkie przydatne mikroelementy, a zbiory będą znacznie bogatsze.